Zdecydowałam się tutaj zaaplikować z prośbą o poprawę mojego wizerunku, z tego względu, że jestem po usunięciu guza kąta mostkowo-móżdżkowego, z czego nastąpił paraliż lewej strony. Mam nadzieję, że po prostu doktor mnie tutaj chociaż troszeczkę ulepszy i będę lepiej, lepsze miała samopoczucie.
Uszkodzenie nerwu twarzowego jest spowodowane wieloma przyczynami. Kwalifikację do takiego zabiegu y, można przeprowadzić y, w ten sposób, że y, y, ocena neurochirurga czy neurologa, że nie ma nadziei na powrót funkcji mięśni twarzy, muszą minąć dwa lata od urazu czy, czy od operacji i musi być wykonane E M G, które pokazuje nam, że nie ma tam żadnej stymulacji, nie odpowiadają mięśnie na stymulację. Przy takiej kwalifikacji firma Aptos sponsoruje te nitki, czyli daje je za darmo, a my wykonujemy ten zabieg również za darmo, w ten sposób pomagając pacjentom, którzy są obciążeni takim zdarzeniem. Ten zabieg można wykonać w znieczuleniu miejscowym w przeciągu pół godziny. Te zabiegi poprawiają tylko statycznie twarz, czyli nie ma mowy o tym, żeby poprawić mimikę twarzy. Nasza dzisiejsza pacjentka jest trzy lata po operacji guza kąta móżdżku, ma całkowicie nieodwracalne uszkodzenie nerw twarzowy z porażeniem nerwu twarzowego, z objawami porażenia nerwu twarzowego, czyli niedomykalnością powiek, opadaniem kącika, z brakiem słuchu po tej stronie i um, zdecydowała się przystąpić do tej, do tej naprawy metodą zaproponowaną przez firmę Aptos. No, wykonaliśmy to, w tej chwili jest troszkę hiperkorekcji, ale mm, specjalnie łatwiej sobie nam poradzić z hiperkorekcją niż z niedociągnięciami tkanek.